Siemanko, to jest Civic, którego już doskonale znacie, a to jest Filip. Filip jest zawodnikiem simracingowym i dzisiaj wraz z nim porównamy jazdę w życiu realnym i tą w symulatorze. Czy to się w ogóle łączy ze sobą, jak myślisz?
Myślę, że się łączy, zaraz to sprawdzimy.
Także jesteśmy po przejeździe zbliżonym autem na tym samym torze w realu i w Assetto Corsie, czyli w symulatorze. Twój przykład jest ciekawy, bo ty zacząłeś swoją przygodę na symulatorze, tam nabrałeś doświadczenia za kierownicą i miałeś okazję przyjechać się autem w realu i zapierdalał. Powiedz mi, co, co możesz powiedzieć o ludzi, bo to, to jest nieuniknione, że, że symulator uczy. Co powiesz dla tych, co nie wierzą w symulatory, że mówią, że to są gry?
Szczerze mówiąc, niech każdy spróbuje z trzy dni pojeździć regularnie na symulatorze, niech nauczy się tego narzędzia i niech zrozumie, że to narzędzie pozwala doskonalić technikę jazdy. To nie jest jeden do jeden to samo, ale na pewno się wiele nauczycie na tym.
A uczysz się trochę szybciej niż w realu, bo możesz sobie jednak na więcej pozwolić. Wiesz, możesz przejechać coś szybciej, pokonywać te limity dużo, dużo pewniej, bo jednak jak się rozwalisz, to klikasz restart i jedziesz jeszcze raz.